Jak edytować dane zgłoszonego numeru? Jeśli chcesz edytować dane zgłoszonego lub zarezerwowanego numeru, zaloguj się w serwisie. Najpierw wybierz prefiks puli, do której należy opisany numer. Potem zjedź w dół strony, korzystając z paska przewijania albo strzałek na klawiaturze lub kółka myszki. Znajdź na liście numer, który chcesz edytować. Możesz też znaleźć numer, korzystając z dostępnych na stronie filtrów. Gdy odszukasz publikację, której dane chcesz zmienić, kliknij na biały pasek, np. przy tytule lub przy nazwisku autora. Teraz możesz edytować wpisane dane, zmienić datę wydania lub datę upublicznienia informacji. Pamiętaj o zapisaniu tych zmian. W ten sposób możesz edytować informacje zarówno o numerach zarezerwowanych, jak i zgłoszonych. Wszystkie dane w serwisie są dostępne do edycji. W profilu wydawcy zmienisz informacje dotyczące wydawnictwa. Możesz tu na przykład dodać imprint lub zmienić osoby do kontaktu.